Witam Was, jestem CryDragon. Zaczynamy na moją serię CryDragon's Pixel World. Hmm. Jest to mój pierwszy filmik z gier, jeszcze nigdy nic nie nagrywałem. Między innymi z powodu słabego kompa, ale od mm, około miesiąca mam nowego. Yy, więc jest teraz dobrze. No i co? Bez zbędnych zapowiedzi zaczynamy. Myślę, że wszyscy, którzy tu są, wiedzą, co to jest za gra. No, na pewno wiedzą, co to jest za gra. I nie będę tutaj nic tłumaczył, bo po co? Nie będzie to żaden nadzwyczajny let's play, po prostu tak sobie. Mam nadzieję, że się wam spodoba mimo wszystko. Zobaczymy, jak tam pomysły będą. No oj, co ja gadam. No właśnie, chcę wam powiedzieć, że w mojej głowie panuje lekki chaos, bo się uczyłem układać kostkę Rubika, Rubika, no widzicie. I algorytmy są po prostu tak zakorzenione w mojej głowie, że odcinają dostęp pamięci do reszty i gadam nie, czasem niezłe bzdury. Ale wam mówię, to jest spisek. To jest spisek. Pozwę, pozwę ich wszystkich, pozwę, pozwę. Ale to potem. To potem. Jak YouTube na przykład... Albo nie, no, nie, nie, nic nie mówię. Przepraszam, przepraszam. Nie chciałem, nie, nie, rób, nie róbcie mi nic YouTube'owie. YouTube'owie, Boże, no widzicie, mówię. Mówię, co ja gadam. Dobra, wracając do gry. Zbieram trochę drewienka. I widzieliście tam, może zwróciliście uwagę już, że ładne tereny tam były. Tak, to jest seed, uznałem, że już dwa razy próbowałem nagrywać, najpierw nagrałem nawet dwa odcinki, ale oswajałem się jeszcze z Frapsem, Camtasią i tak dalej i jakościowo nie wyszło to najlepiej, jak i pod względem obrazu, jak i dźwięku, ale teraz już wszystko ogarniam, więc powinno być dobrze. I tak, format odcinków będzie raczej na pewno taki, iż... Gdzie było? A tam. Taki, iż będę nagrywał... Yy, nie, że będę nagrywał tak, że będę się na przykład z wami żegnał. Raczej, chociaż możliwe, że będę też. Ale to nie ten... To raczej tak jak skończysz w ogóle nagrywać w jednym dniu, Albo i nie, ale to zobaczymy. W każdym razie będą odcinki tak, że na przykład będzie, drugi będzie zaraz kontynuacja drugiego, dosłownie sekundę po tym jak skończyłem nagrywać pierwszy. Tak naprawdę cały czas będę nagrywał, tylko po prostu będzie rozdzielenie na piętnastominutowego parta, bo YouTube inaczej mi nie pozwoli. Ale z waszą pomocą szybciutko dostanę współpracę, co? Proszę was. No... To co, poszukam jakiegoś fajnego terenu? To jest ciekawe dosyć. O, owce. Potrzebuję wełny na łóżeczko. Och, swoją drogą, nie mogę się doczekać jeden osiem. Taki fajny patch będzie. Ale to dopiero akurat jak skończą się wakacje, to jeden osiem będzie. Kiepsko, kiepsko. Hmm, ładne, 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 bardzo ładne. Chodźmy dalej, może coś będzie za tymi górkami, jeszcze fajniejsze górki może będą. O, właśnie, tak myślałem. Hmm. Na początku może być nudnowo, zdaję sobie z tego sprawę, ale myślę, że rozkręcę się jakoś. Nie, no, tak jak mówiłem, to będzie zwykły let's play. Jeden może się podobać, drugim się może nie podobać, szanuję i to, i to. Każdy ma prawo do swojego zdania, więc mam nadzieję na jak najlepsze oceny. No, ale trzeba trochę kabla wykopać. Napierdalam tego kobla. A właśnie, mm, przekleństwa. Możemy się czasami wymsknąć coś. Ale to zależy też od, że tak powiem, warunków panujących aktualnie. No, nie wiem, może zrozumiecie aluzję, może nie. Powiedziałem to dosyć niejasno, szczerze mówiąc. Dlaczego ja mówię szczerze mówiąc? Ciągle.
A, mody. Korzystam z More Stackables, mam nadzieję, że się nie obrazicie. Y. Hmm? Korzystam z... z, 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 z Too Many Items, ale to tylko dlatego, że mogę prawym przyciskiem myszy od razu wykraftować maksymalną ilość przedmiotów. I korzystam z, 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 korzystam z Single Player Commands, a to znowu już dlatego, iż gdyby nagle, nie wiem, gra jakimś cudem mi skraszowała, a to jest mało, bardzo mało prawdopodobne i raczej bardziej prawdopodobne jest to, że po prostu komputer by mi, nie wiem, z jakiegoś powodu skraszował. W każdym razie na przykład znalazłbym się tutaj, o, i, i cofnęłoby nagle wszystko i byłbym w skale, więc po to mam to, żeby się wydostać, jeżeli coś takiego by się przydarzyło. Ale zapewniam was, nie będę sobie dodawał itemów czy coś takiego. O nie. To psuje zabawę. Dobra. O, zapomniałem. Hmm, dobra. Zrobimy toporki. Zrobimy pochodnie. Dobra, max pochodnie zrobimy. I... I jedziemy. Aha, nie jedziemy, bo się ciemno robi. Gramy na normalu. Tak, gramy na normalu. O Jezu, kobla nie ma. Fail. Wow, nie trafiłem. Kobla się przydał. Użyję go do budowania domku. A nie. A może. Bo now, nowy wygląd kobla mi się szczerze podoba, wiecie? Znaczy w porównaniu, generalnie w porównaniu do wersji tej sprzed jeden siedem mi się podoba. Wiadomo, koble nie jest najpiękniejszym materiałem. Hem?
W grze, no ale... Hmm, o co chodzi? Nie wiem. W każdym razie... Goodbye! Hello! Ciekawe, ile już trwa odcinek. A może to już druga część odcinka? Nie, nie wiem. W każdym razie lecimy dalej. <clears throat> Tu jakiś ładny wodospadzik. Chodźmy tędy. Chcę teraz ujrzeć coś epic, jak wejdę na tą górkę. Mhm. Jak to się nazywa? Aha, tak, dobra. Wow. Hmm. Tak myślałem o tym, żeby się tepnąć na kordy podane z miejscami fajnymi na tym sicie, ale uznałem, że bez przesady. To co? Myślicie, że tu się zbudujemy, czy nie? Pójdziemy, poszukamy czegoś fajnego. Mm. W najgorszym wypadku może się tam tepnę. Bo nie chcę was zanudzać tym, jak idę. I idę. I idę. I idę. I idę. I idę. I idę tak przez dziesięć minut i... Miałoby to sens? Nie miałoby to sensu. Tak więc, wiecie co? To ja tutaj robię cięcie i widzimy się, jak znajdę coś fajnego.